Cześć, dzisiaj mam przyjemność pokazać Wam wędki limitowane od Robinsona dla spinningistów, majówka za pasem, wędki z serii Diaflex Limited Edition, czyli są takie wędeczki od tamtego roku produkowane w bardzo małej ilości o wyjątkowych parametrach. Trzy modele: Pike Spin 2,21 do 10,35 gram, drugi model to jest Zander Spin 1,98 m 10,35 gram, no i trzeci model Perch Spin 1,89 m od pół grama do 6 gram. Wszystkie te trzy modele są w dwuskładzie i mam przyjemność Wam im pokazać, jak one wyglądają. Pierwszy, najdłuższy powiedzmy, Pike Spin, tak? Wędeczka stworzona do łowienia szczupaków, jak nazwa wskazuje. One wszystkie przede wszystkim są bardzo lekkie, bardzo lekkie, bardzo mocne, o doskonałej pracy. Z czego to wynika? Raz, że przelotki firmy Fuji na tytanowej stopkach. Dzięki temu waga przelotki jest znacznie, znacznie niższa, bodajże 40% mniej niż standardowo. No i te ringi, tak, to jest wysoka półka, bo to jest, jeśli dobrze nazwę wymówię, torcite, tak, czyli bardzo mały pierścień, średnica pierścienia bardzo, bardzo lekka, a jednocześnie ta średnica jest większa w porównaniu do sika standardowego. No i dzięki temu zyskujemy przelotki bardzo mocne, bardzo lekkie, o dużej średnicy i oni się jeszcze w Fuji chwalą, że one mają jakąś polepszoną poślizg, tak? Także dzięki temu te rzuty możemy oddawać i płynniej, i dalej. Wszystkie wędki są, pokażę ładnie, podpisane w pięknym oplocie Limited Edition. No i zobaczcie tak na wagę. Ta wędka waży jedyne, jak dobrze pamiętam, 86 czy 88 gram. To czuć w ręku, że to jest piórko dosłownie. Elegancki uchwyt do kołowrotka. Pianka Ewa. No i co ciekawe, każda z tych wędek jest, z racji tego, że jest limitowana, jest podpisana. Ta akurat wędeczka jest napisana, tak? Unikalny numer wędki to jest akurat wędka numer 24. Nie ma ich dużo na rynku, my mamy przyjemność po kilka sztuk mieć. O właśnie, tu jest napisane 86 gram, szybka akcja. Pokażę te łączenia, też są bardzo ładnie wykonane. Wędka jest trwała, bardzo lekka. Może pokażemy, jak ją machnę kawałeczek. No i jest nieziemsko szybka. O, nie wiem, czy będzie widać.
No, mega wędeczki. Dla bardzo wymagających to jest tu jeszcze dolniczek z logo Robinsona. Tutaj o węglu mamy, tak, i o uchwycie, proszę bardzo. Nanocore Technology. Węgiel 90 z tego co widzimy. I to jest wędeczka szczupakowa, druga wędeczka sandaczowa, bardzo mi do gustu przypadła. Co prawda spinninguję teraz mało, chociaż uwielbiam spinningować. Na Zalew Wiślanym czasami się udaje i ta wędka byłaby idealna do tego. 1,98 m, 10,35 gram, czyli potężna moc. Waga jedyne 88 gram, jak dobrze pamiętam. O, wędki są lekkie, wiatry. No super, to jest wędka na łódki. To jest pała, tak? Taka jaka ma być. Kij od szczotki, jakbyśmy powiedzieli, ale finezyjny. Także każde stuknięcie, każde puknięcie będzie widoczne. No i w ultra niskiej wadze. To jest wędeczka akurat numer 33. Piękna wędka. Bardzo chciałbym nią połowić sobie właśnie sandacze. No i trzecia to jest ultra delikatna wędeczka okoniowa Perch Spin. To jest akurat model, numer wędki numer 40. Ta wędka, słuchajcie, waży jedyne, jak dobrze pamiętam, 50 chyba 1 gram. Jest napisane, sprawdzę, czy dobrze zapamiętałem. Tak, 51 gram. Szybka akcja, proszę bardzo, jak pokazuje producent. Tu jeszcze ulotki odnośnie tych przelotek. No i ta wędka naprawdę jest do dłubania okoni rewelacyjna. 51 gram, no praktycznie nie czuć tego w ręku. Jak na seryjne wędki uważam, że to jest po prostu wspaniała, wspaniała sprawa dla takich wędkarzy, którzy chcą mieć perfekcyjny sprzęt. Oczywiście w sklepie Łowisko.net poza wędkami limitowanymi Diaflexa serii znajdziemy całą serię wędek Speeder. To jest Perch Spin, Perch Jig, Zander Spin, Zander Jig i jeszcze Pike. Wszystkie znajdziecie w sklepie Łowisko.net, w opisie, opisy, wagi, ceny na Łowisko.net znajdziecie. Także te cukiereczki polecam, jest ich niewiele. Do zobaczenia. Cześć.